Kongres i w ogóle praca, a tak jak w moim przypadku w Związku Miast Polskich, to jest wzmocnienie roli samorządu, nie tylko kołobrzeskiego, ale w ogóle samorządności w Polsce i wzmocnienie roli prezydenta, burmistrza w zarządzaniu jednostkami samorządu terytorialnego. To polega na tym, że my dajemy pomysły, dajemy wnioski, z zarządu związku wychodzi wiele inicjatyw do rządu, do Komisji Trójstronnej, która próbuje walczyć o samorządy, o samorządność, a jak samorządy i samorządność, to walczyć o mieszkańców danych miast, danych regionów. A na pytanie, czy to powinno być w Poznaniu, akurat na targach, lepszego miejsca ja na świecie nie widzę i mówię to szczerze, a to z tej jakby racji, że Kołobrzeg, to ja już głośno mówię, jest przypisany do Poznania, jesteśmy dzielnicą waszą, a wy jesteście głównymi klientami Kołobrzegu z racji tego, że tak, wy przyjeżdżacie do nas odpoczywać, przyjeżdżacie kupować apartamenty, a my do was przyjeżdżamy na zakupy, na uczelnię, bo tu kończyłem osobiście Akademię Wychowania Fizycznego w Poznaniu i przyjeżdżamy się leczyć, bo dzisiaj też byłem akurat u lekarza. Ja sobie nie wyobrażam innego miejsca na organizację takich kongresów jak w Poznaniu. I dlatego też z wielką radością i przyjemnością tak raz na miesiąc, raz na półtora miesiąca jestem w Poznaniu, czy to w sprawach służbowych, czy prywatnych, ale przyjazd na ten kongres do Poznania, a szczególnie na te targi, które są numer jeden w Polsce i jeden z najlepszych w Europie, to jest wielka radość moja. Ten pawilon, ta sala ziemi to jest to, co wzmocniło rolę targów poznańskich nie tylko na skalę Polski, ale skalę, powiem tak śmiało, europejską, ogólnoświatową.